Siemanko, z tej strony Jurajski Jurajski. Zapraszam na taki króciutki odcineczek z FIFA, z kariery moim zawodnikiem. Trening. Myślę, że sobie dodamy... Ale przyznam, że mi się tego nie chce robić na treningach, więc ja sobie daję, żeby to automatycznie robiło. Chociaż muszę, chociaż już za, na początku robiłem sam wszystkie te ćwiczenia, ale potem mi się nie chciało. <laughs> Przyznam się szczerze. Dobra. Gramy. <gasps> Nie, aha, mogłem grać jako cała drużyna. Dobra.
Cóż to będzie za spotkanie? Obyśmy mieli przyjemność oglądać piłkę na najwyższym poziomie i grad bramek. Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Kłaniamy się Państwu w pas, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt.
Ej!
Więc zapraszamy. Drużyna Górnika Zabrze zmierzy się z warszawską Legią.
Legia zaprezentowała się w pierwszych dwóch meczach koncertowo. Pokazali, że dobrze przygotowali się do tej rundy. Komplet sześciu
Dobra, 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 dobra. Nie mam ustawień. A, dobra, niech se będzie.
punktów po dwóch kolejkach to w sumie spodziewany wynik, ale przecież różnie to bywa, wiemy z historii. A dziś kolejny sprawdzian.
Realizator prezentuje nam teraz jedenastkę Górnika Zabrze. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne.
Dawaj, dawaj. Zapomniałem, że sam swoim zawodnikiem gram.
No, chyba trafi!
Tak jest!
Gol! Ależ mamy mocny początek tego spotkania!
Pięknie!
Możemy teraz spojrzeć raz jeszcze na tę bramkę. Piłka naszła idealnie i wyszedł z tego potężny, potężny strzał. Bramkarzowi zwyczajnie nie starczyło czasu na reakcję.
No i zmiana posiadania piłki. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Świetnie, może być okazja.
dwa zero.
I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach.
Pogrom.
Wspaniała gra ofensywna.
Górnika Zabrze.
dwa do zera, gramy dalej.
Dobra, dobra, dobra.
Uwolnił się spod krycia, okazja! Co tu się dzieje?
trzy zero.
Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka.
Teraz okazja przed nim.
No, byłoby cztery zero.
Janża. Erik Janża. Piłkę przechwytują rywale. Indywidualna akcja. Może być ciekawie. Ależ doskonała sytuacja.
Dawaj, dawaj.
Dobrze, zablokowany strzał. Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. Dos... Tak!
Tak jest!
Bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma.
cztery zero! Muszę to zobaczyć.
Dobitki nie dało się już wyjąć.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia.
Pięknie.
Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
No i mamy stratę Zabrzan. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. I teraz uderza. I będzie teraz rzut rożny dla Legii.
Mogłem podać, kurczę. Zepsułem. Przyznaję się bez bicia.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Jest! Znowu gol!
pięć zero.
Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Chyba ja.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Jedną zaletę miał ten strzał. Był silny.
Trudno się nie zgodzić, to było najgorsze rozwiązanie w tej sytuacji.
Dobra, lecimy. Cicho, nie marudźcie. Lecimy po zwycięstwo. Ja jako kapitan.
Tylko minuta dodatkowego czasu. Może coś być z tego podania. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans.
Mm, dobra.
No asystę jeszcze chcę przy bramce, żeby ktoś strzelił.
Sędzia zakomunikowała gwizdkiem, że czas przerwy dobiegł końca. Piłka w grze. Wjeżdża jak w masło. Ale do dwóch razy sztuka. Tym razem to obrońca był górą. Wciąż prowadzi piłkę.
Dawaj, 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 dawaj.
Obiecująca wrzutka. Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Czekaliśmy na potwierdzenie, no i doczekaliśmy się. Transfer tego zawodnika właśnie dopięto. I co ty na to?
Miał podobno inne oferty, ale zależało mu na transferze do tej ekipy.
Ale zepsułem.
Myślę, że będzie sporym wzmocnieniem i szybko wkomponuje się w skład.
I mamy rzut wolny, jednak tutaj przekroczył przepisy.
Żebyś takim czerwonej nie dostał, chłopie.
Piłka opuszcza boisko, będzie wznowienie od bramki.
Dobra.
Wszołek.
Dawaj, Wszołek, dawaj, dawaj.
Jest już z piłką Paweł Wszołek. Ze skrzydła w szesnastkę. Co za okazja!
Pięknie.
Z tak bliska to powinien być gol!
Brawo.
Golkiper Tomku był tu na straconej pozycji, ale broni.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Ratuje zespół, przynajmniej na razie. Wrzutka w pole karne.
Tak jest, brawo.
Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje, mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie.
Coś ci chłopie zrobił.
Podolski. Dobre podanie, ciekawe co z nim zrobi. No i po ataku zagrożenie minęło. Bartosz Kapustka. Jest coraz bliżej pola karnego. Teraz przed szansą. Broni ten strzał.
Tak jest.
Ale co dalej? Bramka, proszę państwa!
Pogrom.
Nie był to pokaz najwyższych umiejętności bramkarza.
Górnik Zabrze rozbity. Ale ja bym chciał osiem.
Faulowany jeden z Zabrzan, ale sędzia stosuje korzyść. Podolski. I to tyle z tej akcji.
Artur Jędrzejczyk. Kapustka.
Dawaj, dawaj.
Josue. I teraz wojskowi tracą piłkę. Będziemy mieli rzut wolny dla Górnika Zabrze. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę.
Augustyniak schodzi, tak? Tak.
Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu.
Tak jest.
Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
osiem minut. Pra, osiem goli.
Sędzia gwizdże po raz ostatni. Legia Warszawa wygrywa ten mecz.
Taka gra musi robić wrażenie w trzech kolejkach.
Fantastyczny występ, tak?
No i tak na tym polega kariera zawodnika. Potem wam pokażę jeszcze karierę klubową. Hmm. Dobra. Zapisz i wyjdź. Tak. Tak, Dawidzie, tak, tak. Dobra. To kończymy. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.